Witam Was serdecznie. Pozdrawiam z planu filmowego Tajemnice Ziem Odzyskanych telewizji History Channel. Dokładnie jestem w tej chwili w Srebrnej Górze. Za moimi plecami ściany Fortu Ostróg. A ja chciałem Wam bardzo podziękować, bo właśnie w tej sekundzie strzeliło kanałowi History Story 200 tysięcy subskrypcji. Jestem tak szczęśliwy, że w ciągu 2 lat osiągnęliśmy prawie 40 milionów wyświetleń i właśnie dziś przekroczyliśmy 200 tysięcy subskrypcji. Moi przyjaciele Daniel i Krzysztof są teraz w różnych miejscach, ale ja z tego miejsca chciałem im podziękować za te najwspanialsze 2 lata w moim życiu, kiedy rozpoczęliśmy kanał jeszcze raz od zera i kiedy cały czas idziemy tym nurtem bezapelacyjnie do samego końca naszego albo Rzeczypospolitej. Dziękuję wszystkim widzom, którzy wspierają nasz kanał. Dziękuję wszystkim, którzy nas oglądają. 200 tysięcy naprawdę mocny wynik. Do zobaczenia w każdy wtorek o godzinie 20.